Siemaneczko mordeczki, witam was serdecznie na moim kanale, z tej strony MeFiU. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, pamiętaj o zostawieniu suba z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapił żadnego, żadnego mojego filmu, a więc tak. Chciałem wam powiedzieć dzisiaj, że sobie zrobimy taki challenge, yy, że kolor kilofa decyduje, jaką bronią gramy przez całą grę, więc ja już nie przedłużam, więc zapraszam do oglądania i sorry za te więc, więc, więc. A ja was witam już po krótkim cięciu i chciałem wam powiedzieć, że mamy niebieski kilof, czyli gramy tylko niebieskimi item, a, item, itemami. No jak to się mówi, nie wiem, sorry. No więc dobra, gdzie sobie polecimy? Wiem, że to jest naparzanka, dlatego wziąłem, żebym przeżył troszkę dłużej niż jakieś piętnaście minut. A polecimy sobie na wykrzywione. Dobra. O, jeżeli chcielibyście, żebym na live'ach właśnie żebym na live'ach miał własne customy, to pomóżcie mi wbić tysiąc subskrypcji. Ja będę bardzo wdzięczny i zadowolony. A, bo nie mogę tego brać. O Jezus. Sorry. Jest niebieska M K. A siorby chyba się zaliczy. Nie mam pojęcia. Dobra. Już jestem zadowolony, bo jest jakaś emeczka, to już jest dobrze. Aha. To nie jest dobre. A sorry, nie mogę. Chcesz się przywitać na moim live'ie, kolego? Czy ja to mogę wziąć? Nie, nie mogę wziąć. Kurde, szkoda. Oczywiście. Jak widzicie, kolega nie chciał się przywitać na jakimś live'ie. W sensie może tak nie wie, co się dzieje. Więc po prostu się nie przywitał. Ale dobra, to nie jest ważne.
Czemu same zielone albo takie itemy? Powie mi to ktoś? No się jakąś pompę niebieską czy coś. Może tu coś będzie fajnego. O, oczywiście, że nie. Znaczy no sztucer był fajny, tylko że zielony. Nie, no nie niebieski. Tu jestem zawiedziony właśnie. <clears throat> Motion. Co tu jest? No same takie itemy niezbyt pomocne. Chyba nie, to nie jest ważne. Ważne jest, że strefa jest trochę daleko. Ale dobra. <clears throat> A... <clears throat> Sorry. I tak, chciałem wam powiedzieć, że jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to pamiętajcie, zostawcie subskrypcję, łapeczkę o, na moim kanale. I napiszcie w komentarzu, że chcecie więcej, a ja po prostu postaram się nagrywać czegoś takiego więcej. Dobra, pytanie mam. Gdzie są typy? Jeszcze jakby daj niebieskiego P M a, to bym był zadowolony. I to bardzo. A dobra, to nie jest ważne. Ważne jest to teraz, żeby spotkać jakiegoś typa i się z nim nawalać. No i pamiętajcie, jeżeli chcecie wziąć jakiś udział w moim odcinku, na przykład nie wiem, tam coś nagrać ze mną czy coś, pamiętajcie, wpiszcie w komentarzu tak, ja bym chciał coś, nie wiem, tam podajcie jakiś swój mail czy coś, żebym mógł z wami tak jakby współpracować. No a co ja mogę więcej mówić? No i was zapraszam też na moje codzienne live'y, które odbywają się najczęściej o godzinie dziesiątej w nocy, a w weekend są troszkę wcześniej. Tak dziewiętnasta, dwudziesta. A może siedemnasta, zależy. <clears throat> Dobra, tam jest drugi gejzer, czyli sobie polecimy znowu nim. Dziu. Dobra, pięknie. Mountain. Ale, ale. O, kałaszek. Nie chcę kałacha. Ja się nie lubię grać kałachem, bo nie umiem. Znaczy, no nie, że nie umiem do końca, no. To może źle określiłem. Po prostu nie lubię. O, fajnie, niebieski pistolet, ale ja nie chcę niebieskiego. Ciekawe, czy ja mogę lunche zbierać. Bo ja nie wiem.
Hmm. Dobra, lecimy w stronę typów jakichkolwiek. O, jest niebieska wolna. Już jesteśmy uratowani? Dobra, lecimy. Słyszę, gdzieś się nawalają, czyli gdzieś na pewno blisko. No i pamiętajcie, wpadajcie na mojego Instagrama. To bądź na przykład, nie wiem, follow, jakiegoś followa zostawić, wiecie o co chodzi, zaobserwować. Jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi. Niebieską rękę to ja mam. Sorry za to rozkojarzenie, ale po prostu nie wiedziałem, o co chodzi. Myślałem, że Bambik mnie zostawi, no ale nie jest to ważne. Ważne, że go zaraz dojadę. Jak go znajdę. No tak, ale, ale. No kurde. Nie spodziewałem się tego. A i pamiętajcie, jeżeli dacie mi jakieś wyzwanie w Fortnite, żebym wykonał je, to ja to zrobię na odcinku i postaram się to wykonać. Mogę od was przyjmować wyzwania, dobra? Jeżeli jesteście chętni. Hmm. Jakiś bambol poleciał. Lecimy po niego, lecimy. Wiem, że to rozpoczęcie gry to tak nie można nazwać dobrym. Lecz już kolejne. Chociaż będą lepsze. No tak. Ja mam na ludzi szukać. Wszystkie bambiki się chowają przede mną. Skoro ja i tak nie potrafię grać zbytnio, ale dobra. Nie kumam.
Jeszcze tylko zmontuję ten film. Będzie gitara. A tego mogę używać. Nie, no dobra. Nie będę używał tego. Zostaje poty, będą lepsze. Będą bardziej przydatne niż... Proszę bardzo. Pierwszego fraga zrobiliśmy. O, i też możecie na przykład napisać, na przykład napisać w komentarzu. Yy, no, no, no. Pomóżcie mi. Yy, ten. Jaki byście chcieli challenge w Fortnite? Na przykład. Nie wiem, jakieś... Dajmy na to... Hmm, sobie to pomyślę. Bo nie wiem, co, co można. No, że jaki byście, wiecie, chcieli challenge. Oje, oje. One time. Patrzcie, jaki tam typek. Jakiś tam fajny typek. Widzieliście tego bambika? To jest prawdziwy bambik. On już wiedział, co go czeka, więc... No. Turururu. Ojej, ojej. Czy to ja wiem, co taki dokładnie prawdziwy bambik? Jakby to był prawdziwy bambik, to on nie wiedział, co się dzieje. Nie wiem, czy on wiedział w ogóle, czy on wiedział, że coś się dzieje. Kurde. Zabiłem tego, ale ten mnie zabił. Najgorzej. Mountain. Oh yeah, oh yeah. Dobra. Coś czuję, że my to wygramy. No co za bambik?
No, mamy jakieś aimbota normalnie. Widzieliście, co on porobił nas? Jak on nas porobił? To było niemożliwe do zrobienia. No ale dobra. Czy było możliwe? Było, że tam się zbudować. Widzisz, tak, tak, tak czasem trzeba wolno zedytować. No czemu nie? No, nikt gdzieś nie chciał szczelić. Ale dobra, to nie jest ważne. Ważne, że jak taki, nie wiem, snajpa niebieska, tylko że nie ma zazwyczaj snajpa. Nie no, sorry, sorry. Muszę wyłączyć telefon, bo oczywiście do mnie ktoś dzwoni, jak nagrywam odcinek. Nie dzwoń do mnie, typie. Ja... Co za człowiek. No, je, oh je. Nie ma do mnie dzwonienia. Ale mnie z digielka porobił. Kumasz cię? Bo ja nie kumam tego. Dobra. Było wszystko ok. Nie wiem, ten typek po prostu nie mógł nic zrobić, czy ja? Się tego nie kumam. Kurde. Wszystkich porobiłem, tylko jeden jakiś mnie trafił. Ale było dobrze. Przyznajcie w komentarzu, czy było dobrze, czy nie. Też to też możecie tak przyznać. Bo mi się wydaje, że było bardzo pięknie. Ojej. Coś mi się wydawało, że tu gdzieś typek szedł.
Gdyby nie ten bambik na plecach, to ten banan praktycznie by nie żył. No ale... Wiecie, co się nie robi dla tego, żeby zabić kogoś. Czemu mnie ktoś zabił z R P G? Ja mam pytanie takie małe. Nie kumam. <clears throat> Patrzcie, jak im na plecy wejdę. Znaczy temu jednemu. Hmm, coś mnie wyszło. Tu jakiś typ bambik biega. Tu jakiegoś jeszcze typa muszę zabić. Trzech ostatnich mógłbym zabić. Proszę bardzo, ostatni zabity przeze mnie. Pięknie, pięknie. Dobra. Jeżeli wam się podobał odcinek, bo to by było na tyle, tak? To jeżeli wam się podobał odcinek, to pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego odcinka. A ja się z wami żegnam. Do następnego. Siema i cześć.